Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus opowiedział swoim uczniom następującą przypowieść. Pewien człowiek, mając się udać w podróż, przywołał swoje sługi i przekazał im swój majątek. Jednemu dał pięć talentów, drugiemu dwa, trzeciemu jeden. Każdemu według jego zdolności. I odjechał. Zaraz ten, który otrzymał pięć talentów, poszedł, puścił je w obrót i zyskał drugie pięć. Tak samo i ten, który dwa otrzymał, on również zyskał drugie dwa. Ten zaś, który otrzymał jeden, poszedł i rozkopawszy ziemię, ukrył pieniądze swego pana. Po dłuższym czasie powrócił pan owych sług i zaczął się rozliczać z nimi. Wówczas przyszedł ten, który otrzymał pięć talentów. Przyniósł drugie pięć i rzekł: Panie, przekazałeś mi pięć talentów, oto drugie pięć talentów zyskałem. Rzekł mu pan: Dobrze, sługo dobry i wierny, byłeś wierny w niewielu rzeczach, nad wieloma cię postawię. Wejdź do radości twego Pana. Przyszedł również i ten, który otrzymał dwa talenty i powiedział: Panie, przekazałeś mi dwa talenty, oto drugie dwa talenty zyskałem. Rzekł mu Pan: Dobrze, sługo dobry i wierny, byłeś wierny w niewielu rzeczach, nad wieloma cię postawię. Wejdź do radości twego Pana. Przyszedł i ten, który otrzymał jeden talent i rzekł: Panie, wiedziałem, że jesteś człowiek twardy. Chcesz żąć tam, gdzie nie posiałeś i zbierać tam, gdzie nie rozsypałeś. Bojąc się więc, poszedłem i ukryłem twój talent w ziemi. Oto masz swoją własność. Odrzekł mu pan jego: Sługo zły i gnuśny, wiedziałeś, że chcę żąć tam, gdzie nie posiałem i zbierać tam, gdzie nie, gdzie mnie rozsypał. Powinieneś więc był oddać moje pieniądze bankierom, a ja po powrocie byłbym zyskiem odebrał swoją własność. Dlatego odbierzcie mu ten talent, a dajcie temu, który ma dziesięć talentów. Każdemu bowiem, kto ma, będzie dodane, także nadmiar mieć będzie. Temu zaś, kto nie ma, zabiorą nawet to, co ma. A sługę nieużytecznego wyrzućcie na zewnątrz w ciemności. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów.
Pokój Tobie. Witam Ciebie w sobotę dwudziestego siódmego sierpnia we wspomnienie świętej Moniki. I tak dzisiaj otrzymujemy tą przypowieść o talentach. Bardzo różnie otrzymali ci słudzy pieniądze, tak, bo talent wyraża jednostkę monetarną, tak? To jest czterdzieści kilo złota, jeden talent. Ogromne pieniądze otrzymali od Pana, który wyjeżdżał. Jeden dostał pięć talentów, drugi dwa, drugi jeden. I to, co jest ważne, żeby wiedzieć, żeby jakby no, zwrócić na to uwagę, tak? <clears throat> To nie tak, że Pan skrzywdził kogoś z nich. Bo tak po ludzku można spojrzeć, no ten otrzymał pięć razy więcej, ten pierwszy od tego ostatniego, tak? Ale tu jest takie słowo, które nam pomaga. Tak, tym słowem jest każdemu według jego zdolności. Tak, pojmujemy to? Każdemu zostało dane według jego zdolności. Bóg zna twoje i moje zdolności. Bóg zna twoje i moje możliwości. I On daje nam pewne zadania, pewne wyzwania, pewne odpowiedzialności, wiedząc, że no właśnie, że możemy podołać. On nam nie daje więcej niż to możliwe. Czasem może być tak, że my sami chcemy brać na siebie więcej, niż zdołamy udźwignąć. Nie tędy droga. Nie tędy droga, naprawdę. Czasem ktoś, zapominając tak naprawdę już o Bogu, pracuje kilkanaście godzin dziennie, jest niezwykle przemęczony, właściwie nie ma go dla rodziny, dla której niby to zarabia pieniądze. No, zarabia, ale jest nieobecny. Właściwie nie potrafi wykrzesać już z siebie niczego, żeby jakoś być dla rodziny, służyć. Tak. Spotkałem się z taką piękną, no też tutaj interpretacją też tego, czym może być ten talent, nie? No bo wiadomo, no mogą to być jakieś zasoby pieniężne, tak, które my mamy, którymi obracamy i Bóg też w jakiś sposób patrzy na to, jak ja posługuję się pieniędzmi, tak, jak ja ich używam. To jest pewne dobro dane, które, hmm, które uczy czegoś. Są drobne rzeczy, o których Bóg mówi. Jak ja jestem wierny w tych drobnych rzeczach, uczciwy w, w posługiwaniu się pieniędzmi, to Bóg postawi mnie nad czymś wyższym, tak? Bóg ustanowi mnie nad czymś wyższym, nad większymi rzeczami, tak? Ktoś powie, a nie ma większych rzeczy od pieniędzy. No są <laughs> większe rzeczy. Bóg ma dla nas większe rzeczy, tak? Od pieniędzy. I tak ta interpretacja właśnie też tej przypowieści to mówi, że nie tylko talentami są jakieś takie dobra, które my postrzegamy jako, że mamy coś w sobie cennego, rozwiniętego, jakieś no, um, ukierunkowanie ku czemuś, tak? Jesteśmy dobrzy w, na przykład w nauczaniu innych, albo w gotowaniu, albo na przykład jesteśmy dobrzy w majsterkowaniu, złota rączka, to naprawię, tamto naprawię, jestem w tym dobry, jestem bardzo dobrym kierowcą na przykład, tak? Okej, to są talenty, które też mamy rozwijać, tak, na służbę Pana, na Bożą chwałę, ale talentami może być również pewien nasz brak. Pewien nasz brak. Pewna nasza słabość. To również stanowi talent, nad którym ja mam pracować. Przykładowo jestem no, zachęcony, <laughs> właściwie postawiony tutaj w parafii i jednym z zadań jest też katecheza, tak? I nie znajduję w sobie jakichś naturalnych takich predyspozycji, że po prostu no, świetnie mi się pracuje z dziećmi, tak? I po prostu no, rewelacyjnie wiem wszystko, jak to poukładać, jak do nich dotrzeć. Nie. Jest to raczej słaby punkt, tak, mój. I potrzebuję takiego, no, pracowania nad sobą, tak? Takiego pewnego zmagania się, ale dzięki temu też mogę się rozwinąć, tak? Dzięki temu też mogę się rozwinąć. I Bóg nie wybiera tych, którzy są niezwykle obdarowani, ale Bóg uzdalnia tych, których wezwał i którzy poszli za Nim. I to jest też doświadczenie mojego życia. Także Bóg dał Tobie tyle, ile wie, że no właśnie, że możesz podołać, że możesz unieść. I Bóg nie chce też, żebyś brał na siebie za wiele, tak po prostu po swojemu, rozsądzając, bo możesz tego nie udźwignąć. Tak, Bóg zna Twoje serce. Bóg chce, żebyś pomnażał te wszystkie zdolności, którymi Cię obdarował, te wszystkie odpowiedzialności, do których Cię wezwał. Tak, to jest Twój sposób współpracy z Bożą łaską. I także te Twoje słabe strony stanowią pole do rozwoju, tak? Abyś się nie poddawał, abyś nie mówił, ja tego nie potrafię. No, jeżeli jesteś postawiony wobec pewnej rzeczywistości, która jakoś jest dla ciebie i nie możesz od tego za bardzo uciec, no to trzeba jakoś się zmagać, tak? Trzeba się jakoś zmagać z tym. Z Bożą pomocą, prosząc o łaskę. Naprawdę. To jest też moim doświadczeniem, jeśli chodzi o naukę języka ukraińskiego. Nie mam jakichś naturalnych zdolności do nauki języków obcych. Po prostu muszę jakoś walczyć, muszę się zmagać, muszę pracować. I owoce przychodzą. Tak. Dobrze. Niech Bóg Ciebie prowadzi w tym dniu, niech Cię ochrania, niech Jego łaska Ciebie strzeże, abyś był otwarty na Jego prowadzenie, na współpracę z Jego łaską. Niech Cię strzeże, umacnia, ochrania i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia.